Siemane maneczko, a to już jest, moi drodzy, drugi odcinek z gry Merge Grabber tu. Na tym kanale. Tu sobie ulepszymy. I co, lecimy z tym koksiskiem. Forsę zbieramy, bo to zdrowe. Kurczę, ominąłem. Ale się nic nie stało. Dobrze. Nam idzie na razie bardzo dobrze. Super, mamy dwa razy więcej żołnierzy. Coś nam się chyba zgliczowało. I co, walczymy, drodzy widzowie. Easy win! Ale jesteśmy wielcy teraz. Jesteśmy olbrzymi. W ogóle zauważyłem, że polubiliście odcinki z tej serii, bo mam dużo wyświetleń z nich. Tu sobie ulepszymy. Spokojnie, no i dobra. Przejdziemy sobie może jeszcze jeden poziom. Także co, lecimy z kolejnym poziomem. Five extra fire. Spoko. Zbieramy kasiorę. No i co, zaraz będzie koniec poziomu.
Walczymy pięknie, moi drodzy. Wygraliśmy i będziemy może już powoli kończyć ten odcinek. Ale póki co jednak sobie coś tutaj ulepszymy co nieco. Kasę zbierzemy. To się zawsze przydaje. Ale fajnie. Pięknie ulepszamy. I co mam już za zabicie wroga? dziewięćset dwadzieścia pięć złotych. Dobra, dziękuję wam. Trzymajcie się cieplutko. To byłoby na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, lajkujcie, subskrybujcie ten kanał. Do zobaczonka. Cześć! Wam cześć. Cześć.